kontra pies piekot krowa kontra owca contra coza kurkos contra słoń lesło żirafa kontra gęś wilk kontra panda Jeż. Biekan. Soba. Kontra tygrys. Kontra królik. Kruko. Zebra kontra świnia. Świze. Kontra. Kogut. Konie. Pies. Kontra. Pingwin. Piepin. Indyk Kontra Koala Inko Osioł Kontra Struś Stos Koń kontra kaczka. Kackon Wiewiórka kontra koza. Kontra osioł. Krosioł. Lampard kontra nosorożec. Lanos Kot kontra lis Koli Owca kontra pies Ospi kontra, żyrafa. Żystu. Mysz, kontra, ryba. Rymy.